Moi drodzy, ledwie tydzień nie grałem w tę grę, a czuję się, jakby tak wiele mnie ominęło. Chociażby ta nagroda za płatną subskrypcję. Nowa karta promo Mewtwo wędruje do mojej kolekcji. sto dwadzieścia punktów życia, Power Blast za sto dwadzieścia obrażeń. Działanie jest takie same jak poprzedniego zwykłego Mewtwo Basica, ale nowy artwork jest epicki. Mamy też, widzę, nowe przedmioty premium kosmetyczne, no wyglądają po prostu nieziemsko. Ta moneta z Pikachu jest prześwietna, odbierzmy ją sobie. Jest event Wonder Pick z darmowymi pikami. Są tu promki na Bulbasaura i inne. Chansey Pick, gdzie mamy gwarantowane albo Bulba, albo Magnemite. Odbierzmy to sobie, bo jeszcze nie mam promki na przykład, właśnie, Magnemite'a. Już to naprawiliśmy. Warto nie przegapiać eventów z promkami. Kolejny event z promkami, który trwa już od paru dni, to jest event solo, gdzie wchodzimy w walki z Venusaurem. Jest je bardzo, bardzo łatwo rozpykać, nawet na najwyższym poziomie trudności. Wystarczy mieć jakąkolwiek talię ognistą, na przykład na Ninetalesie. No naprawdę nie jest to jakaś wielka filozofia wygrywać te walki. I z tych na najwyższym poziomie trudności dostajemy gwarantowaną paczkę kart promo. Otwórzmy teraz ich sobie kilka nazbieranych na przestrzeni ostatnich dni. Moja pierwsza zielona paczucha i Hunter, promka. Następna... O, Jigglypuff, spoko. Na tych Jigglypuffach można by nawet zrobić talię w sumie. O, jest już promka Venusaura, ale śliczna. Wow. Czy coś jeszcze brakuje mi z tych promek? Chyba tak. Jigglypuff drugi zawsze się przyda, tak jest, w talii muszą być dwa w razie czego. Co tu jeszcze możemy dobrego dostać, moi drodzy? Onix? Ej, jest okej. Niczym się chyba nie różni od tego zwykłego Onixa, który był wcześniej w grze. Jeszcze jednej promki mi brakuje z tego setu, widzę. O numerze karty promo dziewiętnaście. O co to może chodzić? Hmm. Muszę się pospieszyć i to zebrać, nim event się skończy. Hunter drugi jest. Kolejna promeczka to znowu Onix. Bang, bang, bang. Hunterek. Lecimy dalej. O, jeszcze jeden Venusaur, fajnie. Piękna jest ta karta, naprawdę ilustracja autorstwa Kuroimori. Prześliczna. Scenka rodzajowa. Kuroimori to chyba znaczy czarny las. O, jest Greninja! Tego mi brakowało, dobra, już wiem. To w sumie dobrze ten Greninja. Na nim też się robi czasami talie wodne. Przydatna karta. To co? To są wszystkie promki z tego eventu. Jeszcze brakuje mi tego Bulbasaura, który jest w Wonder Pickach. I będę miał wszystkie promki póki co w grze. Mam też zaległe zwykłe paczki. Może teraz pobawmy się w te z Pikachu. Łącznie cztery, bo dwie z Premium Passa i dwie po prostu zwykłe. Sizzlipede, Farfetch, Goldeen, Sandslash, Nidoqueen, okej. Druga. Nidoran, Dodrio, Squirtle, Cotton i Raichu. Okej. Trzecia. Fossil, Voltorb, Dugtrio. O, będzie jakaś rzadka karta. Squirtle. I na razie czwarta to będzie tyle. Magikarp, Onix, Rattata, Magnemite, Seadra. W sumie Seadry nie miałem w Pokédexie. Okej. I tym sposobem, moi drodzy, dobiłem achievement Wonder Pick sto razy, sto ognistych kart, sto elektrycznych i trzydziesty poziom. Pobawmy się w Wonder Picka na tego Wigglytuffa. Tak mi na nim zależy, że nawet wydamy premium zasoby.
Oczywiście ludzie twierdzą, że są różne tutaj metody, żeby trafić tą kartę, którą chcesz. Nie ma metody. To jest tylko animacja, to jest wszystko losowe, słuchajcie. Aaaa, Graveler. Ale teraz najważniejsza część tego odcinka. Nowy event P V P. Na nową odznakę, słuchajcie. Zasady są bardzo proste. Jeśli chcesz wygrać złotą odznakę tego eventu, musisz wygrać pięć walk z rzędu. Spróbujmy na początek Ninetalesem. On ma talię na Mewtwo. Uuu. Rozstawił się bardzo dobrze i bardzo szybko, ale być może uda nam się coś z tym zrobić. Ewolucja. Druga ewolucja. Profesor. Vulpix jest. dziewięćdziesiąt obrażeń poleci w Mewtwo. Bardzo szybko. Zanim zdążył w ogóle nawet się rozstawić na dwie energie na jakikolwiek atak. Już ma Gardevoir niesamowicie szybko, praktycznie na samym początku gry, ale czy to wystarczy? Jedyne, co on teraz może sensownego robić, to uciekać Mewtwo, bo przecież i tak zabraknie mu energii, by ściągnąć mojego Ninetalesa w jednym hicie. Czy zrobi teraz ucieczkę? Tak, zrobi ucieczkę, zachowa dwie energie sobie na później i wystawi Raltsa. No, ja mu tego Raltsa zbiję oczywiście, ale zróbmy to z zachowaniem energii i Pokemonów. Wykorzystajmy swojego X-Speeda, żeby nie tracić energii na Ninetalesie. Wejdźmy Rapidashem zamiast tego. Zróbmy zamiast czterdziestu obrażeń to siedemdziesiąt i ściśnijmy mu tego Raltsa na hita, ale mając Rapidasha z przodu, a Ninetalesa cały czas z tyłu schowanego w razie potrzeby. Bang! Elegancko. I teraz chłopak ma problem, czy wystawić Mewtwo, czy wystawić Gardevoir. Wystawiam Mewtwo. Jak nie ma dwóch potków, to będzie dobrze. Pierwszy potek. Czyżby nie miał dwóch potków? O, stary. No wystawiasz się na zbicie tego Mewtwo. Czemu to zrobiłeś? Niby Japończyk, niby z trzydziestym pierwszym levelem, ale... No właśnie, poddał się, no bo wiedział, że w sumie ta walka nie ma już sensu. Mamy pierwsze zwycięstwo. Teraz talia na Laprasach. Uhuhu. To będzie bolesne. Absolutnie tragiczna ręka na start i dlatego właśnie wygranie pięć razy z rzędu zależy w znacznej mierze od szczęścia. No nie mamy niestety na co zmienić, czym uciec, czym się wyleczyć. Ta walka jest przegrana. Ale słuchajcie, moja talia z Moltresem i Charizardem E X jest już gotowa, także przetestujmy ją teraz. Tylko ustawmy sobie może nową monetkę z Pikachu i playmatę z Miałem, na szczęście. W tej talii chodzi o to, żeby zacząć od Moltresa, w międzyczasie rozstawiać sobie Charmandery na ławce. Uuu, talia wodna, będzie miał przewagę znowu. Nie gadaj, że zacznie od Misty! Come on, nie! Dobra, zacznijmy sobie ładować energię na naszym Charmanderze. Ciekawe, ile nam dopisze szczęścia w rzucaniu monetą. Raz. Eee, raz. No, lepsze to niż nic. Hmm, ma cztery karty na ręce. No cóż, wypada rzucić czerwoną kartkę. Wystawmy Moltresa. Rzućmy czerwoną kartkę.
Ewoluujmy Charmandera. Dorzućmy mu energię. Zróbmy Inferno Dance'a. No żeby chociaż jedna energia weszła na tym Inferno Dance'ie, to będzie dobrze. Jedna, dwie! Uuu, ładnie, pięknie. To obie do Charmeleona oczywiście. No i teraz następne dwa jego Pokemony mamy dosłownie na hita. Bo będziemy walić po dwieście Charizardem. Także czy myśmy to właśnie wygrali, moi drodzy? Chyba tak, chyba tak, nie chcę zapeszać, ale nie widzę tutaj szansy po jego stronie, dlatego że dwie następne tury Charizard atakuje za dwieście. Jakakolwiek kombinacja Pokemonów nie byłaby w grze, wszystkie padają na hita przez dwie następne tury. I daje to albo kombinację czterech punktów dla mnie, albo trzech punktów dla mnie, co i tak daje mi zwycięstwo. Chyba że istnieje jakiś plan na przykład rzucenia Sabriny zaraz, ale nie, to i tak nic nie da z jego strony. Mam jak Speeda, to nawet jeszcze bardziej mnie tutaj utwierdza w przekonaniu, że już nic nie da się zrobić po stronie przeciwnika. Crimson Storm, dwieście obrażeń. I teraz tak, czy on wejdzie Starmie? Czy on wejdzie Laprasem? Czy Braxishem? Jakikolwiek z tych Pokemonów pada na hita w następnej turze i nie może pokonać mojego Charizarda. Nie ma takiej możliwości. Okej, no postanowił tak kontaktowo jeszcze chwilę pograć. Oczywiście w tym momencie to kompletnie nie ma żadnego, żadnego znaczenia, bo walka się skończyła. Ten mecz mamy z głowy. Fajna ta talia na Charizardach, co? Cieszę się, że w końcu udało mi się ją skompletować. To co, skoro talię wodną udało nam się pokonać, to teraz powinno być już tylko łatwiej, prawda? Hmm, zaczynamy od Charmandera, to już jest kiepski start. Okej, talia na elektryczne Pokemony. Ho, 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 ale dziwna ręka, dwa Charizardy i nic więcej sensownego. Oby coś w następnej turze podeszło, bo jest dziwnie. Okej, już na samym początku będzie chciał wejść Pikaczem E X. Ma to sens, im bardziej agresywnie zacznie, tym lepiej dla niego. Podszedł nam Moltres. Tylko w sumie tak i tak jest niedobrze, bo sto dwadzieścia. No teraz nam podeszły karty troszkę gorzej, troszkę dłużej się rozstawialiśmy, on wyszedł tym Pikachu i wali po dziewięćdziesiąt, plus niestety Moltres jest wrażliwy na prąd. Mamy po Moltresie. No niestety, bez Sabriny, gdyby ten Charmeleon podszedł turę wcześniej, to ta walka potoczyłaby się zupełnie inaczej, ale w ten sposób tak, jest ona skończona. No powiem wam, że tutaj kurczę pięć wygranych z rzędu to wydaje się na początku takie proste, ale jeśli wziąć pod uwagę to, że chociaż raz mogą ci nie podejść karty i potem musisz zaczynać wszystko od nowa, to pewnie parę dni zajmie mi zrobienie tego wyzwania. Czy komuś z was już się udało? Jeśli tak, to jaką talią przeszliście ten turniej P V P w Pokémon T C G Pocket? Widzimy się w kolejnych filmach. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i na razie, cześć!